Szpila zaczął dobrze, ale wydaje mi się, że ten, ten knockdown na jego korzyść zadziałał na jego szkodę, dlatego że no trochę jakby kluczem do zwycięstwa było u niego trzymanie zimnej głowy i, i boksowanie. I, i e, łapanie, łapanie Różańskiego na kontrę, tak zresztą jak, jak było w przypadku tego pierwszego knockdownu. Natomiast no, potem no, ten knockdown sprawił, że te emocje chyba wydarły się trochę spod kontroli, a w momencie, kiedy mm, Różańskiemu udało się przejść do, do, do półdystansu, no to po prostu wyszły takie błędy podstawowe w boksie i, i wynikające, nie wiem, chyba z doświadczeń w ringu, czyli podnoszenie wysoko głowy, podnoszenie wysoko brody, odchylanie się, tak jakby taka nerwowa ucieczka przed ciosem, a to jest no jakby pierwszy grzech w boksie. Zawsze trzeba brody trzymać nisko.
Bardzo źle to wyglądało, no naprawdę początek był obiecujący, może to troszkę wpłynęło na postawę Artura, że był zaskoczony, że tak łatwo trafił Łukasza i go miał Łukasz knockdown, potem Łukasz wrócił szybko do gry. Pierwszy Artur przy, na, przy ostrym, agresywnym ataku Łukasza podniósł brodę do góry, dostał cios na szczękę i później powoli zaczynała się egzekucja, która była niepotrzebna. No przykro się na to patrzyło, Artur naprawdę dużo wpisał się, dużo do polskiego boksu, ale widać, że z walki na walkę jest coraz gorzej i myślę, że jego najbliżsi trenerzy, osoby, które kocha, które szanuje, które, z którym liczy się zdaniem, pomogą mu podjąć właściwą decyzję.
No nie jestem też tak z Arturem blisko. Wydaje mi się, no nie wiem, czy na to nie jest za późno oczywiście, ale wydaje mi się, że tutaj nie jest problem fizyczny, czy, czy nawet nie jest to problem zdrowotny. Jest to problem, który siedzi w głowie i wydaje mi się, że przydałaby się, choć być może jest na to za późno, praca z psychologiem. Według mnie Łukasz nie boksował za dobrze. No, szedł frontalnie, otwarty i Szpila na początku nie miał żadnego problemu, żeby go kontrolować. Skontrował go w sumie trzy razy, po jednym ciosie był knockdown, później te dwa też były czyste. Natomiast no, potem Szpila popełnił błąd, został, został, e, spóźnił się trochę z kontrą i został w tym samym miejscu. Na półdystans, półdystans to niestety domena, znaczy niestety, to jest domena Różańskiego niestety dla Szpilki.